Hej, jeżeli w twojej głowie gra, a w sercu Sasageyo, awatar na twoim profilowym jasno mówi o tym, co jest w życiu ważne, to mam dzisiaj grę idealną dla ciebie, a jej nazwa to symulator wyłączenia internetu na konsolę Real Life, byku. A jeśli chodzi o Genshinka, to hej siemaneczko, z tej strony chłopaczek, co się lubi bawić grami i dzisiaj pokażę wam, w co aktualnie się bawię i czy warto dołączyć do tej zabawy, czy warto przysiąść do gry Genshin Impact w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Ogólnie przygodę z grą posiadającą obecnie chyba najlepsze community na TikToku rozpocząłem sześć miesięcy temu. Na ten moment nie wyobrażam sobie dnia bez tej osadzonej w stylistyce anime przyjemności, jaką niewątpliwie jest uroczyste doświadczenia pana Genshina. Z dość prozaicznego powodu. Mianowicie tytuł jest zwyczajnie mocny i na tle dwóch ostatnich lat nie chce się zestarzeć, bowiem MiHoYo, a teraz Hoyoverse, co w zasadzie obliguje się do tej samej firmy, ciągle rozwija grę nowymi patchami. Co miesiąc ciesząc nasze serca nową zawartością gry, które niosą za sobą nowe postaci, nowe wątki historyczne oraz obdarowując nas różnego rodzaju eventami. Jak to w życiu bywa, jeden smaczniejszy, drugi mniej, jednakże ciężko mówić tutaj o stagnacji podczas rozgrywki i braku zajęć po dojściu do pewnego endgame'owego momentu gry. Jednak zacznijmy od początku. Genshin Impact to gra multiplatform, którą możemy ogrywać na komputerze, konsolach PlayStation oraz na telefonie, w drodze do pracy czy szkoły. Mi osobiście bardzo odpowiada tego typu łatwość dostępu do tytułu, ponieważ osobiście gram na wszystkich trzech platformach, w zależności czy robię coś na mieście, jestem przy kompie, czy kładę się do łóżka i mam pada w ręce. <laughs> X D tam pad jest tarmoszony w legowisku, wiecie jak jest, widzowie. Mamy tu do czynienia z grą typu, czyli tworem opartym na japońskim, a dokładniej automatach sprzedających małe kapsułki z zabawką w środku.
ガチャ。ガシャポン。
Czyli jakiś mądry Onichan, paląc szluga przed robotą, stwierdził, że ty, a jakbym tak automat z zabawkami wrzucić do gry. No i hej, siemaneczko, jak powiedział, tak zrobił i w ten oto magiczny sposób co dwa tygodnie w Genshin pojawia się baner postaci i używając waluty, którą można zdobyć w grze lub zakupić poprzez zagrywkę o nazwie karta kredytowa twojego starego, wymieniamy ją na losy i próbujemy naszego szczęścia w loterii, próbując zdobyć interesującego nas Heroesa, który aktualnie posiada swój baner oczywiście. Więc chłopaczek uczy i bawi i już wiesz, czym są gry.
ガチャ。
Jest to dość ciekawy model gry, który na początku był dla mnie lekko niezrozumiały, jednak po wylosowaniu mojej pierwszej postaci z baneru zrozumiałem, iż jak to bywa z hazardem, dzięki tej niepewności i ciężkiej pracy, <laughs> kurwa, tam portfel odpaliłem po prostu. By zdobyć interesującą nas postać, doświadczymy istnej euforii, a nasz kunaj twardnieje. Gdy przed naszą słodką buzią pojawi się wymarzona przez nas postać, zdobyta w loterii łączącej pierwiastek szczęścia, jak i bardziej namacalny proceder ciężkiego
This is your
Zapilania w grze po walutę pozwalającą nam losować. Oprócz tego uświadczymy tutaj bardzo rozbudowanej historii fabularnej, ponieważ oprócz pierwszej linii przygód, nazwijmy to głównego bohatera, jakim jest Traveler, którego dostajemy na początku gry, możemy odblokować linie fabularne każdej postaci, która jest dostępna w tym tytule, co mi osobiście daje bardzo dużo radości, bowiem nie dość, że dana postać zwróci moją uwagę swoim gameplayem oraz outfitem, to dodatkowo jestem w stanie związać się z nią emocjonalnie poprzez przeżywanie z nią ramię w ramię przygód stricte związanymi z daną postacią, jak i wgłębić się w jej historię, a nawet cechy osobowości, co brzmi pewnie dosyć niepokojąco, ale spokojnie, ja pamiętam, że to są tylko piksele. Bohaterowie to jeden z ciekawszych aspektów rozbudowanego świata Genshin, ponieważ każda anime buzia stąpa po jakimś kawałku ziemi. W tym przypadku jest to bardzo rozległy kawałek mocno rozbudowanej gleby, ponieważ mamy tu do czynienia z ogromnym światem i producentem, który wręcz zmusza nas do jego eksplorowania. Wspinaczka, pływanie, łowienie, może małe gotowanko w międzyczasie, lód, ogień, piach, chińska przystań, japońska słodycz, opadających liści sakury, to wszystko czeka cię w wielkim świecie Genshin Impact, a jeżeli to dla ciebie za mało, <laughs> to ja nie wiem, czego chcesz, byku, bo dla mnie to jest koza giereczka, wiesz co jest pięć. To wraz z nowymi patchami dodawane są kolejne regiony, które czekają, aż je zbadasz lepiej niż swoją waifu na tapecie telefonu. Jedynym minusem, o którym warto wspomnieć, to fakt, że nie jest to gra M M O R P G i mimo iż mamy możliwość gry z innymi graczami oraz niejednokrotnie różnego rodzaju eventy zmuszają nas do gry w trybie kooperacyjnym z ludźmi po drugiej stronie komputera, nie jest to typowe M M O i jeśli, mój uroczy widzu, oczekujesz po tym tytule typowej rozgrywki M M O, to raczej zachęcałbym do czekania na tam niebieski protokół. Więc obligując się do tytułu filmu, czy warto grać w Genshin Impact? No nie wiem, byku, tam mi siada giereczka, ale kocham ten kawałek skały lecącej przez środek kosmosu, dlatego że każdy z nas jest inny, więc proponuję, abyście sami spróbowali uświadczyć tego słodziutkiego tytułu i wyrobili sobie własne zdanie. Jednakże mam głęboką nadzieję, że moje parominutowe mlaskanie do mikrofonu jest cegiełką fundamentu przyszłych graczy Genshin Impact. Na dzisiaj to by było wszystko. Ja się kłaniam po same kule, a jeżeli ci się podobało, no to zostaw łapkę w górę. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Trzymajcie się i cześć!